Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Minecraft SnapCraft Server. Jest to już odcinek czternasty. Naprawdę progi łapek i wyświetleń szybko wbija się ogólnie ten próg odcinka. Tak więc, no nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby nie nagrać kolejnego odcinka. I tak to jest właśnie kolejny odcinek, już czternasty. Co dzisiaj? Nadal nie zacząłem budowy statku. Myślę, że dziś jeszcze wieczorem y, pójdzie stream na moim kanale, na którym to myślę zaczniemy ten stateczek sobie budować. Ja jakiś projekcik sobie przygotuję albo znajdę do tego czasu i myślę, że będzie fajnie. Ale co dzisiaj? Dzisiaj y, stworzyłem, pokażę wam co stworzyłem, mały y, breeder dla villagerów. Jak pewnie pamiętacie, tutaj trzymałem moich villagerów w tym miejscu. Ich już tu nie ma, oni są tutaj. I wiecie co? Kiedy postawiłem tutaj wokół y, te drzwi, nawet nie posadziłem jeszcze tych y, nasion, żeby rosło sobie zboże, one już tutaj, kiedy stąd wyszły, zaczęły się rozmnażać. I wiecie co? Wiecie co? Na pewno nie wiecie, ale no może i wiecie i się domyślacie. Ale... O, o, o. To zrobiłem fajne takie wejście, żeby mi one nie uciekały. Ale mm, tutaj się rozmnożył kolejny biały. To jest oczywiście... Dobra, to jest wycior. To jest ten znany wam wszystkim villager kartograf. Ale ten drugi, na szczęście jak się okazało, jest to bibliotekarz. Patrzcie. Za dwadzieścia pięć papieru sprzedaje jeden emerald oraz ma tutaj za trzydzieści jeden emeraldów książkę Feather Falling dwa. Co oczywiście nas nie interesuje, ale są jeszcze dwie szanse na dwie kolejne książki. No miejmy nadzieję, że w końcu uda nam się to mending zdobyć. Specjalnie z tym odczekałem na odcinek. Jestem ciekaw, co będzie mi sprzedawał. Jeżeli mending, to będę bardzo szczęśliwy. Od razu pójdę go... Czekaj, się podsunę. Od razu pójdę go schowam, żeby żadne tutaj darmozjady z serwera mi z niego nie korzystały. <laughs> Dobra, poczekajmy, niech się oferty mu odnowią. Co już sprzedaje? No nic ciekawego. Dobra. Uwaga, chwila prawdy. Uwaga. Mm, ostatnia szansa. O, ale mało szansa już. Na mending, no ale trudno.
To może być mending? No i dupa nie ma. Tutaj mamy Fishermana, to znamy. Armorera znamy. Ten, tu, a to jest Toolsmith. Dobra, myślałem, że to jest to samo. No i to jest znany nam Cleric. Czyli jak ja powiedziałem w poprzednim odcinku na niego katecheta, a to jest po prostu kapłan. Myślę, że, bo tak ostatnio mi się nie rozmnażają dalej te villagery, więc myślę, że dobrym pomysłem będzie dalej zrobić jeszcze jedno pięterko drzwi, wiecie? I teraz nie jestem pewien, czy to szkło tutaj będzie przeszkadzało im, czy nie. Wydaje mi się, że nie. Dlatego myślę, że sobie tutaj zrobimy. Gdzieś tutaj mam poukry-, pochowane, pozamyszkowane właśnie te slaby. Niedużo. Byłem ostatnio właśnie w kopalni sporo, za chwilę wam pokażę, ale tutaj macie właśnie stąd, z, tego, z, tej, z tej kopalni, z tej wyprawy, to jakieś inne pierdoły i tutaj zobaczcie, tutaj będzie. To wszystko ciągnę, dobra, oprócz diamentów. To wszystko wyciągnąłem z mojej tej wyprawy. Diamentów to chyba tutaj miałem osiem, coś takiego. Chyba tyle, tak. No z pół staka myślę około rud kolejnych wyciągnąłem. No jeszcze nazbieram myślę do trzech staków i wtedy sobie to wszystko na spokojnie rozkopiemy. Dobrze, co stąd jeszcze może być? Marchewkę wezmę, żeby ją wsadzić. Oczywiście pies jak zwykle szczeka, kurde. I ziemniaczki. Ten pies już nigdy więcej nie zaszczeka. Niestety to nieprawda. Ech, jak te psy mnie denerwują. A wiecie, co mnie najbardziej denerwuje? Wiecie, kiedy jest cisza? Kiedy nie nagrywam. Ciągle do nagrywania nagle zaczyna szczekać. Zawsze tak jest. Zawsze. Kurde. Czekajcie, jeszcze chciałem wziąć... Hmm, gdzieś tutaj miałem pochowane, pokitrane drzwi. Prawda? Nie ma. No to zaraz wykraftujemy sobie trochę. trzydzieści sześć myślę, że styknie. Dobra, chodźmy. Tu będę musiał gdzieś drabinki strzelić. Myślę, że gdzieś... Właśnie, mam drabinki, ale jestem zamotany. Drabinki gdzieś tutaj będę miał. Tak są. Dobra, świetnie. Tu dam jeszcze jedną warstewkę tych półbloków. No jeżeli nie będzie, nie będą te drzwi działać przez to szkło, to oczywiście je szybko zniszczę, bo to żaden problem nie będzie. Ale myślę, że im więcej drzwi, tym no większy spawn villagerów będzie. A tych mi się przyda bardzo, bardzo dużo.
Tutaj na razie takiego oświetlenia już nie będę robił. Kolejnych glowstone'ów, bo no nie trzeba na razie. A działa, patrzcie, kolejny się rozmnożył, fajnie. To będzie jeszcze lepiej działać z tymi drzwiami. Chyba. Dobra. No, nie styknie tych drzwi, szkoda. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No akurat dwanaście desek. Nie mam tyle przy sobie. I jeszcze. Czekajcie, może tu zostawię drzwi moje. Nie. Kurczę, wolałbym, żeby ten mały był biały. Białym villagerem. One są najlepsze, najbardziej, że tak powiem, pożądane przeze mnie. Ew. Coś mi się popierniczyło. Dobra. Oczywiście chyba nie muszę mówić, że ta, ten breeder jest jak najbardziej tymczasowy. Gdy uzyskam odpowiednią ilość villagerów, albo tego villagera, którego chcę uzyskać, czyli z mendingiem, to albo zrobię jako, jakiś ładniejszy breeder, albo go w ogóle zlikwiduję. Nie jestem pewien, ale fajnie by było, jakby się dało zrobić jakiś breeder, który można wyłączyć w każdej chwili. Mam tutaj na myśli, że na przykład tak jak mamy spawnery jakichś mobów, czyli farmy, i kiedy nie chcę, żeby działało, to po prostu włączam lampę i jest oświetlone i się żadne moby nie spawnują. I można to, wiecie, wyłączyć. Jestem ciekaw, czy jest jakiś system na wyłączenie breedera villagerów. Dobra. W ogóle pokażę wam, jak tutaj musiałem trochę pokombinować z tymi mm, półblokami. Tutaj oczywiście jest woda, żeby zasilić pole. Tu musiałem dać y, bloki, żeby one, te małe villagery nie powpadały mi do wody. A tutaj musiałem dać y, bloki, żeby villagery mi nie otworzyły drzwi i nie uciekły stąd. No i tak fajnie jest to zaplanowane. Jak widać, młode sobie tu mogą biegać. Dobrze się tu czują. A to chyba będzie farmer. Ładnie to już sobie rozrosły te zboża. Właśnie, ja im jeszcze zasadzę marchew. Niech będą dwa kartofelki. A, niech mają. dwadzieścia cztery węgla, drogo. Ten chce dwadzieścia tylko. Ten też dwadzieścia dwa. Sporo drogie są. O, o, u, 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 nie patrzymy, plus osiemnaście. Tam się brzydkie rzeczy dzieją. Popatrzymy od góry. <laughs> Uuu, od tyłu. Mm. <laughs> Dawaj małego. Dawaj małego. Dawaj małego. Dawaj. <laughs> Dobra, nie będziemy ich peszyć. One się tutaj będą tam rozmnażać. Dobra. No dobra, jeszcze popatrzymy. W ogóle taka przeszła mi idea przez y, głowę ostatnio. Kto oglądał Roxa, jego najlepszą serię, jaką mógł kiedykolwiek nagrywać. Minecraft Awesome Adventure. Boże, zagadam Minecraft Extreme Adventures. Awesome Adventures to była moja marna podróba. <laughs> Minecraft Extreme Adventures. Jeżeli ktoś to ogląda, to może pamięta, że Rox miał Halę Sław i tam yy, takie honorowe miejsca podpisywał ludzi, którzy na przykład dali jakąś fajny, fajny pomysł, dali do odcinka czy coś takiego. Też myślałem, żeby na przykład w tej górze, górze coś takiego zrobić, na przykład Halę Sław imieniem Roxem B, taką ku czci pamięci. I tam bym mm, zapisywał ludzi, którzy coś na przykład jakąś czymś się przyczynili tutaj do mojej bazy, czy coś, jakiś fajny, fajną ideę podsunęli. Na przykład ostatnio bym mógł zapisać tego mojego widza, który mi podpowiedział, że zamiast domku, żebym zrobił tutaj statek. I on już by się dostał do tej hali sław. Jeśli coś takiego ruszy, to on będzie jako pierwszy, że tak powiem. No i tak jestem ciekaw, co na to powiecie. Oczywiście, jak już mówię, byłaby to hala sław imieniem Roxem B, bo to on pierwszy miał i no już się nie muszę kryć z tym, że kopiuję. Przynajmniej kiedyś go tak w stu procentach kopiowałem niemalże. Teraz tak robię to subtelniej. <laughs> Dobra. Coś tutaj mamy? No a ten papier już do końca przehandluję. Czekajcie, on chce... O, ho, ho, co jest? Elytra mi się odpaliła. Gdzie jest TIDZIMI? No czekajcie. Dobra, perełkami się. No, tepnę. dwadzieścia pięć, a ten chce dwadzieścia sześć. No to ten jest tańszy. Zawsze jeden papierek w kieszeni. Prawda, papier? <laughs> Prawda. Dobra. O właśnie, będę z nimi handlował, bo jak chyba handluję się z nimi, to oni też się chętniej roztentegowywują, nie? Patrzcie. O, wycior. No, no dobra, nie patrzę się na wasz wycior. <laughs> Kurczę, słabe książeczki, słabe. Dobra. To dzisiejszy odcinek taki krótszy będzie, ale chciałem wam pokazać, zaprezentować ten cały breeder, który, jak widać, działa. Jest on prosty do wybudowania. Pewnie będą komentarze typu TIDZIMI pokaż, jak go wybudować. Jest to bardzo proste. Wystarczy zrobić jakieś najlepiej pomieszczonko, najlepiej oszklone. Albo zrobić tak w ogóle, żeby było odkryte, ale widzicie, mam oszklone i działa. Dać dużą ilość drzwi wokół, no i dać pole uprawne i one będą się rozmnażać. No to jest bardzo proste i myślę, że każdy sobie bez problemu z tym powinien poradzić. No widzicie, działa, działa. <clears throat> Oczywiście voice crack, nie może być odcinka bez voice cracka. Dobra. No come on, rozmnóżcie się jeszcze tak na koniec odcinka. Nie? Szkoda. O! Gdzieś tu mi wypadły chyba te kartki. Dobra. Tak więc jeszcze raz dzięki za to, że byliście. Pamiętajcie, łapki w górę, żeby ten dobić próg odcinka i mm, ja kocham te mm, łapki w górę. No normalnie najlepsza rzecz, jaką możecie mi dać. Lepsza od pieniędzy, serio. Dzięki za to, że byliście. Do usłyszenia, do zobaczenia. Siemanko i cześć!